I nie wiem, jest taka plotka, że w tym tygodniu, jak ktoś pójdzie do spowiedzi, to są niższe pokuty. Są takie plotki, znaczy nie wiem, ale może warto spróbować. Potem będą wyższe. <laughs> Zobaczymy. Bo słuchajcie, ta Ewangelia mówi o miłosierdziu. Ewangelia mówi o Bożym miłosierdziu. Jest niesamowite to zdanie, które Jezus wypowiada do tej kobiety. Ja ciebie nie potępiam, idź i nie grzesz więcej. Pierwsze, ja ciebie nie potępiam. Czasem to się może nam nawet w głowie nie mieścić. Nie, że Bóg może takie zdanie wypowiedzieć człowiekowi. Ja ciebie nie potępiam. Bo w tej historii, którą usłyszeliśmy w Ewangelii, ludzie oskarżają kobietę o zło i odchodzą od niej wcale, bo nie są nieskazitelni. Odchodzą od niej, bo nie są nieskazitelni. Bo gdyby byli nieskazitelni, to by ją zabili. Czyli jakby ich motywacja związana z tym, że jej nie zabili, jest tylko taka, że nie są nieskazitelni i pewnie żałują. Bo gdyby mogli, gdyby byli, to bardzo chętnie by ją po prostu ukamienowali. Jezus jest doskonały moralnie. Jezus miałby prawo rzucić kamieniem. Miałby pełne prawo. Uwaga, nie tylko, że miałby prawo, kobieta zgrzeszyła, a Jezus pyta, czy ktoś cię potępił? Nie. Ja ciebie nie potępiam. Czyli pomimo, że zgrzeszyła, pomimo, że on ma prawo, żeby rzucić tym kamieniem, to Boże miłosierdzie polega na tym, że człowiekowi jest wybaczone. Na tym polega Boże miłosierdzie. I można by się zapytać, nawet tak teoretycznie, to wtedy czy potępienie w ogóle jest możliwe? Nie? Czy potępienie w ogóle jest możliwe? I teraz tak, uwaga, trzeba sobie pewne rzeczy powyjaśniać. Czy Bóg potępia? Odpowiedź brzmi nie. Bóg wybacza. Czy szatan może człowieka potępić? Odpowiedź brzmi tak samo. Nie. Dlaczego szatan nie potępia? Bo nie ma takiej mocy. Nie ma takiej mocy. On może tylko człowieka oskarżać. Czy zatem potępienie jest możliwe? Odpowiedź brzmi tak. Bo istnieje jedna osoba, która jest w stanie potępić, czyli ja sam. Ja sam siebie jestem w stanie potępić.
I teraz w jaki sposób to się może zadziać? Na przykład w ten, że ja zwyczajnie, kiedy zgrzeszę, to zostanę z moim grzechem sam. Czyli innymi słowy, Bóg nie będzie miał szansy mi wybaczyć, bo ja zwyczajnie nie będę chcieć przebaczenia, będę od Boga uciekać. Nie Bóg będzie za mną szedł, jak ten pasterz, który szuka swojej owcy zagubionej, a ja będę się ciągle wyrywać i będę mu krzyczeć w twarz: nie chcę twojego przebaczenia. Nie chcę, żebyś mi wybaczył. Czy to jest w ogóle możliwe? Na przykład wtedy, kiedy się Pana Boga boję. Jeżeli przepełnia mnie strach przed Bogiem, bo bardzo się boję, że za moje grzechy On się zemści, że On mi naśle jakąś karę, że On mnie potępi, to wtedy w taki naturalny sposób ja będę przed Bogiem zwyczajnie uciekać. Może być tak, że ja będę na Pana Boga obrażony, bo miałem jakieś oczekiwanie o moim życiu, miałem jakieś oczekiwanie o Panu Bogu, a to się nie spełniło i mogę Panu Bogu mówić, no sorry, ale nie chcę Ciebie. Nie godzę się na Twoje przebaczenie, bo ten sposób, tak jak Ty działasz, nie spełnia moich oczekiwań. I też będę od Pana Boga się odwracać. Tylko jeżeli ja zostanę z moim grzechem sam, to ten grzech mnie zabije. Uwaga, Pan Bóg nie męczy się przebaczaniem. Pan Bóg jest silniejszy od mojego grzechu. Pan Bóg jest w stanie mnie uleczyć, Pan Bóg jest w stanie mnie uratować. Pan Bóg nie jest mściwy i nie jest zły. Wierzymy w Boga, który jest dobry. Wierzymy w Boga, który wybacza. To jest prawdziwy Bóg. Więc nie musisz się Go bać. Nawet jeżeli twoje życie i to, co się w twoim życiu dzieje, nie jest w stanie sprostać twoim wymaganiom, twoim pomysłom na życie, no to nawet spróbuj z Panem Bogiem się pokłócić o to. Powiedz Mu prosto w twarz o swojej złości, o swoim rozczarowaniu, ale nie zrywaj z Nim relacji. Nie zrywaj z Nim relacji. Ja ciebie nie potępiam. I potem pada piękne słowo. Idź. Idź. To jest uderzające, zobaczcie, bo można je odczytać jako takie: zacznij żyć. Żyj swoim życiem. Tak? Nie, ja ciebie nie potępiam i ty żyj. Żyj. I to z jednej strony można rozumieć jako takie stwierdzenie Pana Boga, Pana Jezusa, no masz prawo do życia, nie? Masz prawo do życia, ale to jest nawet coś więcej, bo to jest rozkaz. Masz żyć, to jest mój rozkaz. Masz żyć.
Czyli innymi słowy, twoja historia nie kończy się na twoim grzechu. Twoje życie nie kończy się na twojej porażce. Bóg mówi ci, że masz prawo do życia i ci rozkazuje, żebyś żył, żebyś żyła. Chociaż może ci się wydawać, że z powodu twojego zła życie się skończyło i że się wszystko załamało. I może tak faktycznie być, że z powodu naszych błędów, naszego zła, jakiś sposób naszego funkcjonowania zwyczajnie już do niego nie wrócimy. I będzie to jakiś krzyż, który będziemy nieśli przez całe już jeszcze życie. Nie, bo to są takie bardzo trudne pytania, na które sobie trzeba odpowiedzieć. Jak się żyje po doświadczeniu miłosierdzia, gdy wcześniej zdradziłem żonę? Jak ja mam dalej żyć, nie? Budować swoją rodzinę? Jak ja mam żyć po doświadczeniu miłosierdzia, kiedy na przykład wcześniej zwyczajnie tak z powodu żądzy ukradłem pieniądze i to jeszcze komuś potrzebującemu? Jak ja mam dalej żyć? Nie? I to życie później będzie inne. Ono będzie inne. To nie będzie już to samo, co było wcześniej. Dlaczego? Bo na przykład konieczne jest zadośćuczynienie. Konieczne jest zadośćuczynienie. Jeżeli ukradłeś, to musisz oddać. Kropka. Jeżeli obmówiłeś, to to trzeba naprawić. Ale uwaga, jeżeli zdradziłeś, to nie masz prawa drugiej osoby, którą zdradziłeś, obarczać ciężarem twojego czynu. Dlatego nie ma obowiązku, żeby się przyznawać w małżeństwie do zdrady. Nie ma takiego obowiązku. Natomiast jeżeli do tego doszło, to nie ma co się oszukiwać, że z tamtą drugą osobą będziecie tylko przyjaciółmi. Te relacje trzeba przerwać. Zwyczajnie trzeba przerwać. I mało tego, nie tylko ją zakończyć, ale jeszcze bardzo mocno zainwestować w waszą relację, w małżeństwo. Czy takie życie jest proste? Oczywiście, że nie. <laughs> Oczywiście, że nie. Zostaje pamięć, świadomość, nie? Że jestem zdolny do tak wielkiego zła. Warto też się zapytać zawsze, jeżeli już zadośćuczyniłem, to można się zapytać, co mnie doprowadziło, co mi ułatwiło wejście w zło, co mi ułatwiło grzech. I nie chodzi teraz o to, że ja mam się usprawiedliwiać, bo to zawsze, zawsze ja działam, jest to moja odpowiedzialność. Natomiast w pewnych konkretnych sytuacjach jest mi zwyczajnie prościej wejść w zło. Bo jeżeli na przykład widzę, że spotykam się z kumplami i potem zawsze jestem napruty, bo tam się tylko pije, no to może zwyczajnie trzeba zmienić towarzystwo. Nie oszukiwać się, że może wytrwam, skoro nigdy mi się jeszcze nie udało w życiu.
Zwyczajnie zmienić kumpli, zmienić znajomych. Czyli z jednej strony nazwać sobie moje zło, zadośćuczynić, ale potem zastanowić się, co mi ułatwia wejście w zło, żeby to też zmienić. Nie? Żeby sobie samemu pomóc wytrwać w dobrym. Nie? Dlaczego? Bo Bóg mi nakazuje życie. Bóg mi nakazuje życie. Czasami takim ostateczną pokusą złego ducha jest to, żeby człowieka nawet nie tyle doprowadzić do jakiegoś zła, ale żeby to zło było tak wielkie i żeby niewiara i wątpliwość Boże miłosierdzie było tak złośliwe, żeby człowiek nawet po doświadczeniu spowiedzi wątpił w to, że Bóg mu przebaczył i że ktokolwiek jest mu w stanie przebaczyć. I wtedy startuje ostatnia pokusa, że może warto ze swoim życiem skończyć. I jeżeli nawet to kiedykolwiek by do ciebie przyszło, albo przychodzi, albo kiedykolwiek przyszło w przeszłości, to pamiętaj to, że Bóg przy miłosierdziu mówi żyj, żyj. I to nie jest tak, że to jest taka propozycja, to jest nakaz. Masz żyć, bo ciebie potrzebuję. I ostatnia rzecz, nie grzesz więcej. I teraz nie chodzi o to, żeby dać Panu Bogu gwarancję, już nigdy, po prostu będą mnie obrywać ze skóry, nigdy nie zgrzeszę. Ale chodzi o motywację. Chodzi o motywację. Bo może czasami jest tak, że ja zbyt często traktuję na przykład spowiedź jako myjnię samochodową. Nie? Żyję sobie, żyję, wjeżdżam do myjni, wymyło mnie, wypucowało, nabłyszczyło, wysuszyło, wyjeżdżam i nic się nie zmienia. I żyję sobie dalej tak, jak żyłem. Pobrudzę się, znowu zjadę do myjni. Więc chodzi o to, żeby moje życie uległo zmianie. Nie grzesz więcej. Czyli jeżeli ja się spowiadam z grzechu, to oczywiście nikt nie zakłada, że już nigdy nie zgrzeszę, ale że mam motywację, żeby dokonać jakiejś zmiany. Więc mam się zmobilizować, postanowić, że będę inny. Bo to uwaga, to nie działa tak, że Pan Bóg życie twoje zmieni za ciebie. Nie, że Pan Bóg tak ciebie ukształtuje, tak wtargnie do twojej woli, że za ciebie cię zmobilizuje. To jest twoja motywacja, to jest twoja mobilizacja i uwaga, jesteś w stanie to zrobić. Naprawdę masz wszystko. Jesteś tak stworzony, że masz tyle mocy, aby dokonać tej zmiany. I to wcale nie jest prawda, że jesteś słaby.
Więc skoro masz tę moc, skoro masz ten autorytet, to to zrób, zwyczajnie to zrób. I ludzie oczywiście są rozczarowani czasami, nie? Że spowiadam się właściwie ciągle z tego samego i nic się nie zmienia w moim życiu. I mam żal do siebie, mam żal do Pana Boga, że ciągle tak to wszystko wygląda. I nawet jeżeli by ci się nie udało, nawet jeżeli znowu byłaby klapa, albo nawet jeżeli byłoby jeszcze gorzej niż ostatnio, to wiesz co? Pan Bóg się nie męczy przebaczaniem. Pan Bóg się nie męczy przebaczaniem. Nawet jak ci się nie uda, <laughs> to Bóg nie potępia. Nie? Mówi ci wtedy też, ja ciebie nie potępiam. Wtedy też ci powie, idź. Wtedy też ci powie, nie grzesz więcej. A jak znowu ci się nie uda, to co? Przychodzisz do Niego i On ma ci dokładnie to samo do powiedzenia. Ja ciebie nie potępiam. Więc może warto zaryzykować. Zaryzykować spotkanie z Bożym miłosierdziem.